Witam, witam serdecznie. Aż się normalnie. Coś pięknego. Mam tutaj oczywiście gąskę niekształtną. Wreszcie udało się znaleźć większą trochę ilość. Ja już tam na dłuższym filmie pokazuję. Tu się tak streszczę z charakterystyką, proszę bardzo. Gąseczka niekształtna. Charakterystyczna Tricholoma portentosum. Tutaj o takim właśnie kolorze. Od one mają kolor od popielatu szar, y, szarowego jasno do ciemno popielatu szarowego, ale mogą mieć taki stalowo też niemiecki, stalowo taki niebieski połysk. O i proszę, tutaj taki widać lekki stalowo, taki one nawet fioletowawe mają kolor. Ta druga ma taki odcień, nawet może mieć fioletowy, ale oczywiście charakterystyczny, gładki trzon. O, tutaj w górnej części i w dolnej, czasem na całej powierzchni leciutko taki lekko na, naleciałość zielonkawo-seledynkowa. Blaszki białe później też się stają o lekkim odcieniu zielonkawym. Zatokowo wycięte do zbiegających, do przyrośniętych do trzonu. Ten zapach mążny. Ten drugi egzemplarz jeszcze większy. Ależ przepiękne. Ale przepiękne są skubane. Proszę, i te charakterystycznie wrośnięte dookoła smużki, żyłki, takie, o proszę bardzo, jakie widać. Biegną do końca taka sieć żyłek, raczej takie podłużnych. Mogą być czasem troszeczkę takie rozchodzące się, ale głównie biegną podłużnie dookoła kapelusza promieniście. Oryginał, po prostu oryginał. Gąska niekształtna. O, i ten taki odcień. Po naciskaniu tak palcami jeszcze bardziej się uwydatnia ten taki połyskujący, lekko mieniący się. Nie zawsze to jest widoczne, ale no, o, na tym egzemplarzu bardziej to widać, taki żółtawo-zielonkawy odcień. Mniej lub bardziej widoczny, ale żyłki prawie zawsze są widoczne. Biegną promieniście sobie wspaniale dookoła kapelusza. Zapach mączny. I tutaj już chyba całkowicie, no, trzon cylindryczny może być taki wygięty. Lek, lek. Trzon cylindryczny taki może być wygięty, lekko na końcu. Może być nawet taki strzałkowo zaostrzony. No chyba całkiem tu scharakteryzowałem. Przepiękne takie tutaj. Trzy takie wspaniałe egzemplarze gąski. Niekształty i ten mączny zapach. Wspaniały grzybek. Poszukam dalej. Tam na dłuższym filmiku też go charakteryzuję i pokazuję, jak zbieramy grzyby. Ale tu chciałem tak na szorcie też scharakteryzować dodatkowo. Wspaniałego grzyba, gąskę niekształtną, Tricholoma portentosum. Wspaniały grzybek późno jesienny, prawie że zimowy.